Dzień dobry, dzień dobry kochani, z tej strony Pisces Tarot e, znowu. Dla Was mam kolejny TikToczek. A dzisiaj, kochani, sobie sprawdzimy, e, jaki dar rodzi się w Tobie, jaki dar jest e, z Twojej duszy, kochani. E, tak, duchowy budzi się, jaki dar duchowy budzi się w Tobie. Sobie sprawdzimy. Oczyścimy karty. Poczekajcie. No i jestem. Tasujemy karty, patrzymy, jaki dar duchowy rodzi się w Tobie. Jaki dar duchowy rodzi się w Tobie. Jaki dar duchowy rodzi się w Tobie. Zobaczymy. Wybiorę sobie trzy karty. Pomyślcie sobie, jaki Twój dar. Koło fortuny, czyli nowe początki się zaczynają. Idą dobre rzeczy do Was. E, bym powiedziała, że tutaj co niektóre osoby będą e, bardzo e, takie rozwijające się w tym, e, czym działają. E, co tam jeszcze? Jaki dar jeszcze dla Was? No nieskończoność macie dwójkę monet, czyli e, będą dobre rzeczy, będą dobre tutaj e, rzeczy do Was przychodziły. I co jeszcze? No i kielichy, słuchajcie, e, macie spełnienie marzeń, czyli Wy się realizujecie w tym, co Wy robicie. E, ja tu czuję tutaj niektóre też osoby będą takie, które będą wchodziły w ezoterykę, to one też bardzo pięknie tutaj będą w sobie fajnie działać. I właśnie wiara. Musisz mieć w sobie wiarę w to, w co robisz. Czyli jeżeli wierzysz, że no bo e, szukacie pracy, na przykład, tak jak ja. <laughs> I w ogóle wiecie, e, rozmowa za rozmową e, i tak dalej, i tak dalej, i nic z tego, no dupa. No może być, że, że się czasami się nie udaje, no ale cóż, ale musicie mieć wiarę w to, co robicie. Czyli e, wiemy, że tutaj coś mówimy, coś tutaj robimy i kochani, działamy. Dobra, okej, to już było. Okej. I zobaczymy, co jeszcze karty uświęconej duszy Wam powiedzą. Co tutaj się Wam, e, Was rodzi, co tutaj się Was jeszcze rodzi. Co, o, ale lecą karty. Co tu się Wam e, rodzi, co tutaj się Wam e, rodzi, tak? Jaki dar duchowy się u Was e, rodzi? I co tu się rodzi? Duchowe przekazy, czyli e, będą, kochani, e, przekazy od Waszych przodków, czyli możecie mieć jakieś sny, możecie wiecie, mieć takie jakieś takie właśnie mm, mm, przepuszczenia albo takie właśnie myśli, że e, to, co jest Wam tutaj dane, to, to jest to z góry, więc e, nie zaprzepaśćcie tego, e, bądźcie e, wierni tego, e, co chcecie mieć, e, idźcie za głosem serca, obym powiedziała tak, idźcie za głosem serca.
Dokładnie. I co jeszcze? Roześni. Aha, widzicie, czyli wasza dusza jeszcze tutaj u niektórych jest zamknięta, czyli mogą być jakieś depresje, mogą być jeszcze jakieś takie kwestie e, energetyczne. Skup się na, roz... <coughs> przepraszam, na rozwiązaniu, czyli e, jeżeli czujecie, że o, widzicie, wzięłam tą kartę i ja już wiem, ja muszę tu jakiś problem rozwiązać. Tutaj jest jakiś cień koło mnie. Nie, niedobry. Jeszcze łyk kawy. No, tak może być. Co jeszcze? Uświęcona boskość, czyli jesteście tutaj prowadzeni, przed tobą roz, rozchodzą się dwie drogi, czyli macie dwie, dwie kwestie do wyboru, czyli wiecie, co macie robić, jaki tu będzie mm, dla was, jaka będzie dla was prowadzona droga. Ja bym powiedziała, że tutaj co niektóre osoby będą musiały naprawdę podjąć konkretną decyzję, w jakim kierunku chcą iść, czy to ma być praca na etacie, czy to ma być najprawdopodobniej firma. Ja tutaj bardziej widzę swoją działalność, swoje działanie takie właśnie. I no, tak jest. I jeszcze może jedna. Między światami, czyli nowe kierunki, czyli uczycie, uczycie się czegoś nowego. Niektóre osoby będą wchodzić w nowe rozwiązania, w nowe etapy, w nowe takie różne rzeczy. I co tu w tle? Miłość i światło, czyli miłość i światło jeszcze będzie Was prowadzić. Wy musicie jeszcze bardziej pokochać siebie i jak pokochacie siebie, to słuchajcie, do Was przyjdą bardzo dobre rzeczy. No, super. Dobra, jeszcze mamy chwilę czasu. Zrobimy sobie jeszcze, zrobię Wam jeszcze radę od aniołów. Taki bonusik. Rada od aniołków. <coughs> Co tu do Was przychodzi? Co tu się budzi? Jaki dar duchowy? Jaki dar duchowy? O, wskazówki. E, poproś o rady, Bóg wyjdzie naprzeciw każdej Tobie potrzebie, czyli modlitwa. Mhm. Co jeszcze, anioły? Co nam powiedzieć? Kontakt. No. Skontaktuj się z kimś dla Ciebie wyjątkowym. Ukochana osoba jest darem, który trzeba cenić. No. Czyli tutaj ktoś Was woła o kontakt, albo Wy wołacie o kontakt z jakąś osobą, żeby się skontaktowała albo z Wami porozmawiała. E, zaufanie. Zaufaj swoim własnym decyzjom, idź za głosem serca. Widzicie, jak to się ładnie zrezonowało, co ja powiedziałam wcześniej w kartach Tarota. I już ostatnie, coś tutaj <laughs> wylosujemy. Tak, tak. <clears throat> Odkrywanie, kochani. Słuchajcie, swoje życie, właściwa ścieżka ukaże się sama. Boże, jak tu dzisiaj wieje. Mam otwarte okno, ale nie przejmuję się tym.
No i tak, tak kochani. I jeszcze Wam wybiorę jeszcze jedną, bo już tu widzę w tle. Energia. Uznaj swoją siłę, każda burza przynosi e, początek nowego. No, super, pięknie. Tak, tak, kochani, to były rady od aniołków. I jeszcze zobaczymy, sprawdzimy sobie, dla kogo było czytanie. Dla kogo było czytanie? Dobrze mam? Dobrze mam. Dla kogo było czytanie? A dla kogo było czytanie? <laughs> Dla kogo było czytanie, kochani? A czytanie było dla rybek. Czytanie było dla kogoś z ascendentu wody, ognia. Ktoś, kto jest w ascendencie Urana. Uuu, co mi tu leci? Koziorożec. Ktoś, kto ma ascendencie Saturna. Raczki, nieboraczki. <laughs> I ktoś z żywiołu ziemi. Kochani, pamiętajcie, uziemiajcie się, bierzcie teraz tego, co najlepsze. Energie działają wobec Was, waszym talentom, waszym e, zawodom. Jak kto woli, możecie sobie to tak, kochani, e, zamieniać energię. Pamiętajcie, że ruszył kurs, <clears throat> jeszcze możecie się zapisywać, bo kochani, ja widzę, że za bardzo tak nie chcecie przychodzić, więc zapraszam Was serdecznie na kurs Tarota. Zapraszam też na grupę, na stronę. Pozdrawiam serdecznie, miłego dnia, Pisces Tarot. Pa, pa.